Cześć, jestem Adrian z firmy MYODY Crafts i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak możemy użyć modelowania 3D do ulepszenia naszych cosplay. Dla początkujących proponowałbym taki program darmowy, co się nazywa Tinkercad. Można go używać w przeglądarce, można go sobie pobrać na komputer. On jest dosyć prosty w użytkowaniu, ponieważ operujemy tam na bardzo prostych bryłach. No i możemy jakieś podstawowe kształty sobie z nich zrobić. Dla bardziej zaawansowanych sugerowałbym użycie programu Blender. Jest on darmowy. Może on na początku odstraszać, bo ma strasznie dużo różnych funkcji, lecz jest dosyć przyjazny w obsłudze. Do Blendera sugerowałbym na początku oglądnięcie jakichś podstawowych tutoriali. Takim chyba najbardziej popularnym jest Blender Guru i jego słynny pączek. I jak tu może przebiegać nasz proces projektowania? Jak w koncept arcie idziemy od ogółu do szczegółu. Tutaj przykładowo weźmiemy sobie kotka. Popatrzymy sobie na niego i co widzimy? Widzimy, że jest dosyć prostą bryłą, bo jest praktycznie jajkiem, nie z oczkami i uszkami małymi. No to co? Wchodzimy sobie do takiego programu, bierzemy kulę i ją sobie możemy zeskalować po pionie, żeby zrobić takie jajko z niej. No i co? Praktycznie mamy gotowy bazowy kształt. Teraz możemy przejść do detalu, nie? Czyli powiedzmy uszka. Uszka będą dosyć ważne, bo jest to jednak kotek. <laughs> No to bierzemy sobie dwa punkty w tym miejscu, będziemy je sobie wysuwać do góry i mamy uszka gotowe. Trzeba tylko im zrobić takie wgłębienie. No i możemy przejść do takiego większego detalu, czyli w tym przypadku oczka i buźka. No to na bazie podstawowych brył możemy po prostu wkleić mu dwie kulki i sobie samemu wymodelować taką buźkę. Teraz wystarczy go sobie przygotować odpowiednio do wydruku. Tutaj trzeba uważać, bo rezolucja naszego modelu może wpłynąć na jakość wydruku. Także staramy się zrobić jak największą rezolucję, żeby model wyszedł jak najbardziej gładki. No to przykładowo w Blenderze do takiego wygładzania używa się modyfikatora, co nazywa się Subdivision. No i powoduje to, że zagęszcza nam siatkę i nasz kotek staje się gładziutki. Później z takim modelem możemy przejść dalej do programu do slice'owania, czyli żeby nasz model został przetłumaczony na język drukarki, wsadzamy go właśnie do takiego programu, no i praktycznie program wykonuje rzeczy za nas. No, przy procesie druku to zależy od tego, jakiego materiału będziemy użyć. Możemy drukować z PLA, taki najbardziej popularny, PETG, TPU, ABS, jest tego naprawdę sporo. Każdy materiał ma swoje zastosowanie, oczywiście. Nie? TPU możemy używać do jakichś giętkich rzeczy, PLA jest dosyć takim uniwersalnym materiałem i głównie z niego ludzie korzystają. Jeśli nie macie własnej drukarki, to nie bójcie się, bo drukowanie nie jest aż takie drogie u innych ludzi. Z reguły wychodzi przy mniejszych modelach to jest bodajże od 10 zł, powiedzmy do 15 od godziny druku. No taki kotek przykładowo może nam się wydrukować w 4 do 5 godzin. Co zrobić, jeśli już mamy gotowy wydruk? Ja osobiście używam do wykańczania szpachli w sprayu i później to szlifuję. No oczywiście dalsze kroki, no już malowanie, no i wykańczanie tego. Jakaś warstwa ochronna zawsze się przyda. Jeśli chodzi o ceny modeli, to faktycznie może się różnicować. Powiedzmy, jest coś bardzo popularnego w stylu ktoś chce zrobić maskę Batmana. Praktycznie modele tego będą dostępne wszędzie i nie będzie problemu, żeby sobie po prostu kupić model w internecie i samemu lub komuś to zlecić, żeby ktoś to wydrukował. A jeśli chodzi o jakieś bardziej customowe rzeczy lub mniej znane postacie, to już się rodzi troszeczkę problem. W moim wypadku ja robię tak, że z reguły nie liczę przy projekcie kosztu modeli, bo te modele później sobie wystawiam na stronkę, żeby po prostu ktoś zamarzył sobie zrobić daną postać, miał troszeczkę łatwiej. Jeśli ktoś u mnie zamawia bardziej customową rzecz, to niestety te koszty rosną. To nie będę mógł tego sprzedać, bo jakby nikt poza tą osobą nie będzie tym zainteresowany. Kolejnym tematem będzie modyfikowanie już gotowych modeli, które sobie na przykład kupimy albo zamówiliśmy od grafika. Jesteśmy w stanie do pewnego stopnia zmodyfikować sobie dany model, w zależności też od naszej znajomości danego programu. Powiedzmy, jeśli byśmy chcieli sobie jak nasze inicjały, czy coś w tym guście zrobić na, powiedzmy, mieczu, to nie ma problemu, można to samemu zrobić. Jeśli jednak chcemy zmienić coś konkretniejszego, to już się zaczynają robić problemy, ponieważ modele, które dostajemy od grafika, są już wypalone z tymi wszystkimi modyfikatorami, które tam zostały użyte, więc tu już się rodzi problem. Nie każdy grafik będzie chciał się dzielić plikami źródłowymi, które można edytować, no bo niestety taka jest etyka pracy. Dobra rada na koniec. Nie kupujcie drukarki 3D pod wpływem impulsu. Najpierw się zastanówcie, czy faktycznie tego potrzebujecie, czy wam się to przyda, czy będziecie tego używać, to nieważne, czy będziecie dalej rozwijać tą pasję modelowania. Zawsze możecie się zgłosić albo do znajomego, który ma drukarkę, albo są firmy, które się zajmują. Nie od razu trzeba się zapędzać na głęboką wodę. Niektóre z tych maszyn potrafią być naprawdę wredne, w szczególności te tańsze. Ja Wam życzę powodzenia w Waszych projektach. Poniżej w opisie możecie znaleźć model do tego kotka, możecie z nim się bawić, eksperymentować, drukować. Możecie się chwalić w komentarzach, co Wam udało się z niego zrobić. Na razie.